Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Kolejny odcinek z serii gier edukacyjnych i dzisiaj druga gra, gra, którą chcę Wam pokazać, openttd, czyli Open Transport Tycoon Deluxe, Deluxe w sumie, bo tak, tak, Transport Tycoon Deluxe, tak, ta gra, ta gra się nazywała się wcześniej i myślę, że gra spodoba się nie tylko e, dzieciakom, ale także rodzicom, gdyż y, wydaje mi się, że ma wysoką wartość edukacyjną. Ja tutaj zaprezentuję e, jakiś mój save najpierw. No, wczytuj się. Dawaj, dawaj. O, dobrze, mam swój save. Odnajdę może swoje miasto. Mm. Celem gry jest tak naprawdę y, zwiększanie y, potencjału swojego przedsiębiorstwa z, za pomocą y, budowania różnego rodzaju połączeń, od samolotowych, tutaj widzimy akurat samolot leci, po pociągowe, autobusowe, także wodne, to ja akurat wodnych żadnych nie mam. I w przyszłości późniejsze, jak już będzie rok troszkę większy niż tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, także tramwajowych. Co nam oferuje gra? Gra nam oferuje może nie genialną grafikę, ale za to uważam, że dość dużą grywalność. Tym bardziej, że w grę można grać w kilka osób. Ma także ona opcję multiplayer. Widziałem, że także jest ona dostępna na różne platformy, nie tylko na Windowsa, więc y, użytkownicy Maców czy też użytkownicy Androidów będą zadowoleni. Przyznam się szczerze, że nie wiem, jak gra działa na Androidzie, więc to jak to będzie wyglądało, wszystko się okaże. Yy, tutaj od czego zaczynamy w takiej grze? Zaczynamy od, od zbudowania yy, sobie własnej kwatery, a następnie szukanie, po, yy, tworzenie różnego rodzaju połączeń. Ja zacząłem rok, od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego i tam jeszcze autobusy nie były dostępne, więc tylko miałem dostępne tylko chyba koleje i samoloty, wydaje mi się. Może nawet samolotów może nie miałem jeszcze dostępnych. Także pierwsze moje trasy były kolejowe, jak widzicie tutaj yy, troszkę kolei leci. I co te koleje w ogóle mogą przewozić? Mogą przewozić pasażerów, yy, pocztę, mogą przewozić produkty na przykład z kopalni, yy, tutaj kopalnia akurat żelaza do huty, a z huty potem do fabryki, gdzie są produkowane dobra, towary dla mieszkańców miast. Hmm, co tam dalej? Z węgla do chociażby elektrowni, yy, yy, naftę do, yy, z, rafi, z, rafi, z rafinerii do yy, Hmm, przy, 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 do kolejnego budynku, który przetwarza tam tą e, naftę w kolejny. E, tutaj na, map, na mapie tutaj można sobie spokojnie wszystko oglądać. Akurat stworzyłem bardzo duży świat. Troszkę przeraziłem się, że zrobiłem aż taki duży świat. Tutaj yy, jakie mamy dostęp, dostępne typy budynków? Bank, las, platforma wiertnicza, plat, platforma naftowa, rafineria, tartak, kopalnia węgla, rudy żelaza, huta, farma, fabryka. To akurat, o, tutaj może tak akurat widać, jest farma. Jest farma, a, na, a farma gdzieś sieje sobie w określonym czasie, sieje sobie zboża. I tutaj nie tylko. Generalnie grę polecam, no bo wydaje mi się, że jest o tyle wygodna, że ucieszy zarówno osoby, które lubią negatywną interakcję grać z komputerem, który, z którym będzie, będą się musieli bić o e, przejmowane rewiry, a to akurat koniec roku i podsumowanie, czy jestem na długu, czy nie. E, ale także można grać samodzielnie sobie, samodzielnie, spokojnie sobie to wszystko rozwijając i myślę, że taką serię e, wraz z widzami przeprowadzę. Możliwe, że nawet serię live spróbuję, może możliwe, że to będzie mój pierwszy live taki na YouTubie. Nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie. Dobrze, co trzeba zrobić, żeby taką grę posiadać? Ja sobie to zamknę już. Gdzie tutaj było zamknięcie? Tak było i wyjście. Tak jak mówiłem, gra nazywa się Open T T T, T T D, czyli Open Transport Tycoon Deluxe. I wystarczy ta, taką nazwę wpisać, czyli Open T T T. I pierwsza strona, która nam wyskoczy, to jest strona właśnie twórców. Tutaj odnajdujemy, hmm, o, download Open T T D, Open T T D i tutaj należy sobie pobrać wersję odpowiednią dla swojego systemu operacyjnego. Można sobie wybrać wersję dla Windowsa trzydziestodwubitowego, a także na inne. Wydaje mi się, że N to będzie dla Maców. Prawdopodobnie. Wadą jest to, że na początku nie, nie ma docelowo wgranych chyba dźwięków i grafiki, więc automatycznie tam trzeba będzie nam to pobrać. Ja polecam pobrać sobie tutaj archiwum zip, pokażę, jak to wygląda. Pobiorę sobie. Wypakuję sobie to teraz. I teraz, żeby gra działała, klik, wchodzimy w nią.
Mi chyba odpali się od razu, a nie, jeszcze też tam dokonał instalacji. Mi, e, mi żeby gra działała, tam jeszcze po, e, w trakcie od, od, otwierania jeszcze poprosi o pobranie odpowiedniej grafiki dla tej gry. Ale to jak to będzie miał problem, to z chęcią taką informację udostępnię. Yy, nie testowałem, jak to działa w wersji instalacyjnej, więc yy, to jak ktoś będzie chciał dać mi znać, bardzo chęć, chętnie się z tym... Tutaj chyba grafika chyba jest. Ciekawe, czy mogę ją po prostu usunąć, ale zobacz, to sobie zobaczymy, testujemy, czy jak to teraz usunę, to będzie mi działało normalnie już. Yy... Nie no, działa. Działa, wszystko działa, wszystko ładuje. Yy, czyli chyba tylko za pierwszym razem będzie trzeba pobrać sobie żeby te paczki, żeby to nam prawidłowo zadziałało. Yy... Nie testowałem siły komputera, przyznam się szczerze, bo na dawnym Transport Tycoonie to wyglądało zupełnie inaczej. On tam, jak się komputera odpowiednio zablokowało, to on tak naprawdę bankrutował i nie było z nim zabawy. Pytanie, czy tego da się zablokować i mu przeszkodzić, czy nie. Yy, ale to myślę, że będziecie sobie w święta ferie testować. Tym bardziej w ferie pewnie z powodu kwarantanny wszyscy będą się nudzić, bo będzie trzeba siedzieć raczej w domach, nigdzie nikt nie wyjedzie, więc myślę, że jest to, yy, będzie to ciekawa alternatywa dla osób, żeby znalazły sobie czas dla siebie. Tutaj akurat na tym rysunku mamy, mamy przykład, jak już jest tam dużo dalszy wiek, czyli widzicie bardzo zaawansowane maszyny, one latają super szybko, helikopterki też są, te ciężarówki. No myślę, że gra ma duży potencjał. Tutaj przy tworzeniu nowej mapy macie dużo e, różnych opcji, standardów, e, chociażby rozmiar. Ja wziąłem największy i to troszkę mnie zniszczyło, mam wrażenie, e, ale myślę, że się sami tym pobawicie. Dobrze, pozostaje mi nic innego jak e, życzyć Wam spokojnych, wesołych świąt i dobrej zabawy przy openttd. Dzięki serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia.